Bo ja nie lecę na kasę od swoich widzów. To są dobrowolne...
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie tego krzesła za darmo, co pan wystawia. Krzesło biurowe.
Tak.
Pan mi powie, ile czasu było to krzesło używane?
A wie pan co, ale to już z kimś napisałem już, jakby ktoś zabrał.
Ktoś zabrał już te krzesełko?
Tak, przed chwilą.
A nauczyć cię ogłoszenia człowieku usuwać? Halo. Nauczyć cię...
Mistrzu, mistrzu, przyjedź proszę, dostaniesz w japę, chcesz? To przyjedź.
Ale za to, że chcecie nauczyć ogłoszeń usuwać, dostanę w japę, tak?
Tak, dostaniesz w japę, ponieważ to nastąpiło minutę temu i się spóźniłeś, jesteś wkurwiony, sfrustrowany, chciałeś coś za darmo, masz, nie udało ci się.
Ja... Nie, ja nie jestem zdenerwowany ani trochę. To pan mi zagroził, że dostanę w japę, tak?
No, za brzydkie zachowanie tak właśnie jest.
A przecież ja chciałem pana tylko nauczyć, jak usunąć ogłoszenie, ty kurwa ćwoku jebany, cwelu, cemordzie pierdolony.
Przyjedziesz?
Dzwonię jeszcze raz do niego, że mi śmiercią grozi.
Halo?
Powiem panu tak, zgłaszam pana na policję za groźby karalne, że pan mi grozi pobiciem.
Bardzo proszę. Bardzo. Tak.
Przez internet wyślę maila, podam pana numer telefonu, policja się panem zajmie, bo ja jestem donosicielem, akurat źle pan trafił.
Bardzo proszę. Uff, jakie ulżyło mi strasznie.
No pan mi groził, że mi w japę strzeli, pan mi będzie musiał odszkodowanie zapłacić, bo ja teraz się obawiam o swoje życie i zdrowie, bo ja też jestem z Zielonej Góry.
Czy już mogę? Słyszę właśnie, że jest pan niepoważny.
Bo ja też jestem właśnie z Zielonej Góry i mój prawnik zgłosi pana na policję.
Proszę.
PiS wystosuje zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa.
Wspaniale. Proszę pana, nie wiem, czy coś jeszcze mogę panu pomóc?
No, że będzie miał przewalone u polskich służb.
Niech pan chwilę poczeka.
Będzie pan miał problemy.
Ja wiem, tak, sekundę.
Policja się panu do dupy dobierze i co pan zrobi?
Może pan chwilę poczekać, bo przełączę na słuchawkę, żeby pana posłuchać?
No ja mam rozmowę nagraną całą, jak pan mówi mi, że w japę mi pan strzeli, no to wie pan. Ciekawy jak pan z tego się wywinie, bo na pewno nie będzie panu tak łatwo.
Jeszcze raz proszę.
Mam nagrane, jak pan mi grozi pobiciem, bo ja wszystkie rozmowy nagrywam.
Wspaniale, to jest świetna wiadomość.
Mogę panu nawet puścić, bo mam nagrane wszystko.
Czy jeszcze coś pan potrzebuje?
No nie, może pan jedynie co?
Dziękuję bardzo.
Pewnie za miesiąc do pana policja zapuka.
Proszę pana, mi szkoda czasu, naprawdę. Frustracja to nie dla mnie, przepraszam.
No to jak szkoda panu czasu, a co pan zrobi, jak będzie pan musiał na zeznania pojechać na policję? No i widzicie, szczyt chamstwa, widzowie, szczyt chamstwa, tyle wam powiem. Szczyt chamstwa! Szczyt chamstwa i obelg. Halo, dzień dobry.
Proszę. Słucham.
Dodzwoniłem się do pana Andrzeja.
Tak.
Jestem zainteresowany tymi koniami ze siodłem i ze stojakiem.
Ale to tylko stojaki oferuję.
Tylko stojaki same?
Robol, 3 złote.
Mhm.
O kurde, ja myślałem, że to cały zestaw jest na sprzedaż.
Kiedy zrobisz live z Pokemonem?
Nie, tam jest wszystko opisane, że to, co jest do sprzedania, to nie, siodła
A, czyli tylko stojak tylko z drewna.
to są sprawa. No to stojaki, bo to dla dzieciaków zabawki były takie tam głowy koni, głowy koni.
Aha. I pan mi powie, za ile ten stojak z drewna jest?
Proszę powiedzieć jeszcze raz, bo nie słyszę.
Za ile jest ten stojaczek z drewna?
No tak jak napisane w ofercie.
350 zł?
Tak.
No ale to trochę pana pojebało chyba z tą ceną. 350 zł za...
No proszę pana, jak pan sobie pójdzie do Castoramy i sobie kupi worek deseczek.
Proszę pana, 350 zł za kilka deseczek?
Do widzenia.
Pan jest szalony? Ja bym to za darmo zrobił, wystarczy do lasu pójść i drzewa naciąć. Ty no chyba oszalał gościu. By to mogło kosztować przynajmniej tam wiecie ile, no ze 100 zł może chociaż.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pilnie proszę panią, potrzebuję hobby horsa na Mikołajki, na szóstego, jakby dało radę.
Okej, a jakiegoś konkretnego? Bo w sumie mam tylko jednego takiego.
No, jakiegoś ładnego, bo mój bękart sobie zażyczył, proszę panią, właśnie głowę konia, żeby dostać. Ja się na tym totalnie nie znam, mam nadzieję, że pani mnie nie oszuka. Potrzebuję tak, głowę konia na długim kiju w miarę. I wzór to nie wiem, jakie tam są wzory.
Ja zaraz mogę wysłać zdjęcie, bo na ten moment.
A nie, to pani tam wylosuje jakiegoś i po prostu losowego tam wsadzi, tak?
<laughs>
No bo ja i tak się na tym nie znam. A to, że pani mi pokaże, to ja nie wiem, czy ja wybiorę dobrze, czy źle, tak? Tego konia.
A, czyli to nie jest zamówienie na jakiegoś konkretnego.
Nie, to obojętnie jaki, żeby jeszcze przed 6 grudnia dotarł, bo ja na 6 grudnia muszę to mieć. Muszę to mieć na 6 grudnia po prostu, pilnie i to jak najpilniej muszę to mieć.
Okej.
I czy dałoby radę to zorganizować tak, żebym to miał na 6 grudnia?
No tak, dałoby radę, bo akurat mam jeszcze jednego konika, który
No. Pani mi powie, to pani robi te konie, czy kto to tam robi te konie?
ja robię.
Aha. Pani mi powie ten. Co pani mi powie o tym koniu na przykład? Jakieś ukryte wady tego konia albo coś tam?
Nie, nie ma żadnych ukrytych wad.
No, jakieś na pewno muszą być. No, każdy produkt ma swoje ukryte wady i plusy.
<laughs> Same plusy.
Aha. A ile pani lat już to robi? To pani jakaś jest tam handlarka masowa, czy taka wie pani?
<laughs> Ja ogólnie około 2 lat zajmuję się hobby horsami.
Aha. A ile pani ma lat?
A jakie to ma znaczenie?
Znaczy, no po prostu, czy to dorosły człowiek wykonuje tego konia, czy jakiś tam dzieciak, no wie pani.
33.
No, to pani już stara jest. Dobra, to bym u pani zamówił. Jestem zainteresowany. Jak to wygląda z płatnością? To przy odbiorze się płaci, czy z góry jakoś się płaci?
Z góry.
No to co, na blika to się płaci, czy gdzie to tam się płaci?
Tak, może być na ten numer telefonu.
Ile tam wysłać do tego blika tam?
500 zł.
A tu 475 jest napisane.
Plus 25 zł przesyłka.
O! O! No dobra. Czyli 500 zł, tak?
Tak.
No, to jestem zainteresowany. Tylko żeby jakiegoś fajnego pani zrobiła, a nie tak byle jak, no wie pani, o co chodzi.
No, wszystkie są fajne.
A pani mi powie, tam kija już się dostaje w zestawie, czy...
Tak, jest montowany.
A taki wysuwany, regulowany, czy to już na stałe taki długi jest, czy jak tam?
Nie, na stałe.
No to jak on się do paczki zmieści? Jak na przykład ze 3 metry będzie miał ten kij, to jak on się zmieści do paczki?
Panu to się chyba nudzi.
Nie.
Nie?
Nie, dlaczego?
Kij 3 metry?
No znaczy nie wiem, bo tam widziałem, jak skaczą na TikToku ludzie, to nie wiem, ile to może mieć, no ale długi jest taki, nie?
No raczej. Ale nie aż 3 metry.
Mhm. A pani mi powie, lubi pani 3-metrowe kutasy?
Wie pan co? Akurat tutaj moja córka zeszła koło mnie. Jest pan na głośniku. Guten Morgen! I tak trochę średnio się robi.
Ajsz, hajsz, halali, Gutenberg, dasz naj. Jakieś suchary fajne na przykład, jakby nagrać sobie. Może i by to było fajne mega. Halo, dzień dobry. Halo, dzień dobry. Bardzo słabo pana słychać.
Pana tak.
Halo, halo.
Słucham.
Bardzo słabo pana słychać. Słyszeliście to, jak tego typa słychać, widzowie? Nie było go praktycznie wcale słychać. Co za spell. Żeby matki 800 plus się wkurwiały. Halo.
Halo?
No, halo.
No co tam?
Kto mówi?
No a do kogo wydzwaniałeś wcześniej?
Do kogo?
Do kogo?
To misia Gogo.
O, a kto to jest?
No, cfel.
A co to tam za facet się odzywa w tle?
A co się tam?
Halo? Co to tam za konkubent w tle się udziela, jakiś alkoholik?
Twój Alfons. W robocie dzisiaj.
A, Alfonsem pan jest, tak?
Nie,
Czy pan jest Alfonsem?
twoim Alfonsem.
A, czyli ta kobieta, co teraz ze mną gada, to pan jest jej szefem, tak?
Nie, twoją.
Ale podejdzie pan bliżej, a nie pan się pluje, za przeproszeniem, pluje pan sobie podłogę, tylko pan podejdzie bliżej i pan gada ze mną jak facet. Bo z pana jest taki facet, że pan swoją kobietę wynajął, żeby zadzwoniła do mnie, zamiast pan sam tutaj zadzwonić i wziąć sprawy w swoje ręce, to pan się wysługuje swoją kobietą, pan nie ma jaj, tak?
Mango 67, 3 złote. Krecik lubisz efekt jojo?
Halo! No dobra, rozłączam się, bo nie potraficie gadać. Margo 67.
Ssa, 3 złote.
Ty nie potrafisz, wydzwaniasz do ludzi i robisz
660 166 300.
Co robię? Co robię?
gówno.
Aha, czyli zadzwoniłem o hobby horsa, zrobiłem se jaja, nikogo nie obraziłem, a pani mnie obraża od cwela.
To nie, nie nikogo nie obraziłeś.
A kogo obraziłem?
No i w jaki sposób się wyraża?
A, czyli pani ma do mnie problem, jak ja się wyrażam, a pani dzwoni tutaj i obraża mnie od cwela i tak dalej, tak?
Tak, tak, dokładnie, bo skoro to jest live, o którym powiedziałam, to ja też teraz mam równe szanse, żeby sobie porozmawiać.
No to pani rozmawia, dostała pani szansę od losu,
No, cudownie.
żeby porozmawiać z takim celebrytą jak ja.
Miło.
Odpalę live'a na TikToku na jedną bitwę tylko. Zapowiem tutaj na YouTubie, że potężna bitwa będzie z Markiem 69 na TikToku. Ale Marek 69 na pewno powie, że nie może.
Halo?
Halo, dzień dobry, witam.
Tak, Willa Jawor w Karpaczu?
Kto tam mówi? Jawor?
Tak, Jawor w Karpaczu.
Ale o co chodzi w ogóle?
No nie wiem, pan do mnie dzwoni.
A ja co to jest ten Jawor w Karpaczu?
Willa Jawor w Karpaczu. Pensjonat.
A ja dzwonię za Elixa w sprawie lodówki.
A, w sprawie lodówki pan dzwoni. No dobrze, dobrze, no ale której lodówki?
No tak. No, a to pani wiele lodówek ma? Czy jedną tylko?
No jeżeli pan dzwoni w sprawie niebieskiej lodówki, to już jest nieaktualne.
Nie, no tu na OLX-ie pani tylko ma lodówka z zamrażalnikiem Gorenie.
Tak, ale w kolorze niebieskim?
Nie w niebieskim, tylko w białym, o.
W białym. No to ta jest aktualna, tak.
O. Czemu tak drogo?
Proszę?
Czemu tak drogo?
Drogo?
No 250 zł za taką małą lodóweczkę?
No, wie pan, no. Ale w idealnym stanie.
No a pani sobie na OPX-a wejdzie, to za tyle pieniędzy to duże lodówki normalnie.
Ale pan chce kupić, czy pan chce mnie obrazić? Bo nie wiem, o co chodzi.
Znaczy, no ja chcę kupić i cenę znegocjować, a nie panią obrazić.
A, to znaczy ja chcę, że no to musi pan przyjechać, zobaczyć. Jeżeli panu będzie odpowiadała, to wtedy możemy negocjować. Nie ma żadnego problemu.
Pani mi powie, dobrze, dobrze ta lodówka chłodzi?
Jestem elastyczna. Bardzo dobrze.
A mrozi dobrze u góry?
Tak, oczywiście. Mrozi dobrze, chodzi, jest na chodzie, jest włączona.
Pani mi powie, ile tam się kilo mięsa zmieści do zamrażarnika na przykład?
Ile kilo mięsa się zmieści? No myślę, że 10 na pewno.
Aha. A co to tam za facet się odzywa?
Właściciel.
Aha. To pani sprzedaje tą lodówkę, czy tam jakiś gościu?
Nie, no po prostu my sprzedajemy lodówkę.
A, czyli pani tam małżeństwem jesteście, tak?
Tak, tak.
A, to było tak od razu. Myślałem, że tam jakiś menel panią atakuje, czy co tam. Pani mi powie, tam takie koszyczki na jajka się dostaje do tej lodówki?
Proszę?
Koszyczki na jajka? Czy do lodu...
Koszyczki na jajka?
No takie wie pani. No takie opakowania na jajka do lodówki są zawsze dawane i czy po prostu tu też są w zestawie, o.
Nie, to znaczy na drzwiach od lodówki są, tak.
A. A jakąś tam framugę na kostki lodowe się dostaje?
Pan co? Zaczynam wątpić, czy pan mówi poważnie, czy pan żartuje.
Z czego się pani kurwa cieszy?
Z pana się, proszę pana, cieszę. Ale oferta jest nieaktualna.
A ja myślałem, że cieszy się pani ze swojego męża alkoholika, co tam w tle się udziela. Ja pienię, widzowie. Nieaktualne, sprzedało się już. Sprzedała się lodówka. Ja dzwonię mu powiedzieć, że to jest nic nie warte, chłopie. Chłopie, ty oszalałeś z tą ceną? Pojebało cię?
Recepcja, słucham.
Uuu, 20 złotych. Ja pienię.
Opamiętaj, żeś ty wariacie jeden.
No, dowalił ładnie, widzowie, dowalił ładnie.
Grzesiu, 20 zł. Witam prezesa, fajna bluza, dobijam się do celu na jutro.
Nie zmarnujcie tego. Halo, dzień dobry.
Czekam na ubieranie chomiki z ruskiem.
Siema.
Halo, dzień dobry.
No halo.
Jak jeszcze raz pan powtórzy?
No, dzień dobry.
Dzwonię w sprawie hoverboarda, to jest aktualność?
Willa w Karpaczu, 5 złotych.
No.
O, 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 jakie wredne kurwisko
Jestem zainteresowany tym hoverboardem.
No, a Robalini, ej, jestem na live.
lodówkę wystawia i jeszcze z pizdą wystawia.
Co pan mówi?
Jestem na live'ie.
O czym pan mówi?
No, Robalini.
Strasznie pana przerywa, nic nie rozumiem i nie wiem, o co chodzi.
Sigma Boy 5.
Robalini, ej, ej, Robal, jestem na live'ie?
Ale o co panu chodzi, bo ja naprawdę nie wiem.
A, no dobra, to możemy przejść do tego,
Czy pan jest...
do hoverboarda, no.
Czy pan jest spierdolnięty?
Nie, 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 kontynuuj.
Właśnie stracił pan klienta.
Dobra.
Spierdalaj. Nie ma pana na live'ie? I gra w Minecrafta dla dzieci. I robi live'y na TikToku z Minecrafta.
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie hoverboarda, to jest aktualność?
Tak, on jest aktualny, no.
Jestem zainteresowany tym hoverboardem, jestem napalony na tego hoverboarda. Pan mi powie, jaka jest maksymalna prędkość tego hoverboarda?
Oj, nie wiem, to musiał sobie pan wpisać, wie pan co, to jest mojej córki były, więc to musi pan sobie wpisać w internet, to chyba tam sobie wszystko pan znajdzie.
Ile tam 10 na godzinę? Ile tam 10 na godzinę, czy ile?
Jeszcze raz.
10 na godzinę, czy ile tam on jedzie?
Nie wiem, wie pan co, ja ani na nim nie jeździłem, więc panu nie powiem tak szczegółowo, bo to jest mojej córki hoverboard, więc nie powiem panu szczegółowo, ale myślę, że jak sobie pan wpisze ten model, to wszystkiego się pan dowie w internecie, na pewno jest jakaś tam specyfikacja, nie?
A, aha, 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 aha. A pan mi powie, opony tam są zimowe, w sensie koła, czy letnie?
W hoverboardzie?
Tak, czy normalnie po śniegu można jeździć, w sensie jak zima jest? Czy tylko na lato to jest, o, że tak się spytam. Z ciekawości czystej się spytam, tak.
No według mnie może pan jeździć, kiedy pan tam chce, nie? No to natomiast nie ma tam zmiany opon, nie?
No tak, ale o to mi chodzi, czy on daje radę po śniegu na przykład jeździć takim malutkim albo po lodzie.
Wie pan co, chyba żeśmy nie próbowali.
Aha. Pan mi powie, czy kiedyś ktoś się przewrócił na tym hoverboardzie?
I jeszcze raz?
Czy kiedyś ktoś się przewrócił na tym hoverboardzie?
Nie, chyba nie przewrócił się nikt na tym hoverboardzie.
Czyli tam żadnych widocznych śladów wypadku i tak dalej nie ma, tak?
Wie pan co, te zdjęcia chyba są na tyle dokładne, że jak sobie je pan przybliży, to w takim on jest stanie, w jakim on jest, nie?
No. No ale wie pan, na zdjęciu to na zdjęciu, a przyjadę to co innego może być, tak?
Na pewno nie jest to nowy hoverboard, to ma pan tego świadomość, tak?
No tak.
Natomiast nie jest on w żaden sposób jakoś mocno uszkodzony.
O! Pan mi powie, on się na pół nigdy nie przełamał podczas jazdy, tam spawany nie jest i tak dalej, nie?
Boże, co pan opowiada? Absolutnie nie.
No, bo właśnie chcę się wszystkiego dowiedzieć, bo wie pan, to prezent na Mikołajki dla dziecka i muszę się wszystkiego dowiedzieć, bo kiedyś kupiłem takiego hoverboarda, że się na pół rozklapił, nie? I się okazało...
Nie, wie pan co? One są, były sprzedawane i w ogóle ta firma od tych hoverboardów jest tam w Skarbimierzycach, więc on jest w miarę tutejszy, nie, nigdy nie miał żadnych takich, on jeszcze ma chyba nawet resztki folii na tych stopach, więc gdzie on tam połamany jakiś?
No. Pan mi powie teraz tak, blokadę alkoholową ma?
Czy co ma?
Blokadę alkoholową, w sensie, że jak ktoś jest po alkoholu, to się nie uruchomi wtedy.
Tak, ma dwie, no.
Pan mi powie, na tym hoverboardzie pan jeździł kiedyś? Do ilu on kilogramów jest?
Że co jest?
Do ilu kilogramów jest ten hoverboard?
Tak jak pana prosiłem, żeby pan sobie wpisał jego specyfikację, jeżeli chce pan takie szczegółowe informacje, nie znam tych informacji, nie?
A, no dobrze. Pan mi powie, jak dzisiaj bym kupił, to wysyłka jeszcze by była, żeby on na 6 grudnia dotarł?
Wie pan co, wysyłka, nie wiem, czy tam jest wysyłka w tym ogłoszeniu, bo on nie jest, to nie jest
No jest! No tu jest napisane kup z dostawą OLX.
zbyt lekkie urządzenie.
Za złotówkę jest napisane tak.
Wie pan co, wątpię, że to się da wsadzić do paczkomatu.
No pan może wejść na ogłoszenie i zobaczyć, że jest wysyłka.
Bo pan nie jest gdzieś tu z okolic naszych, tak?
No ja ze Szczecina jestem, a pan?
No ze Szczecina też, no.
O. Pan mi powie, na tym hoverboardzie można jeździć i sobie konia walić?
Tak, niech pan sobie wali, no.
A pan tak robił? Fetyszysto jebany? <laughs>